Siema, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, a jest to niesamowicie specjalny materiał, ponieważ ze mną dzisiaj w Gwintowych Wyzwaniach grać będzie PAWLOEX. Witam bardzo serdecznie.
Tak, halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich widzów. Będzie dokładnie wielki pojedynek, ja już nie mogę się doczekać, bo gramy dzisiaj na specjalnych zasadach, prawda?
Dokładnie, gramy tylko kartami neutralnymi, także też się nie mogę doczekać. Wiem, że PAWLOEX tutaj już serię z kartami neutralnymi prowadził, także jest powiedzmy bardziej doświadczony w tym ode mnie, ale
Tak, prawda, ja tutaj mam metabreaker, po prostu talia nie do pokonania, same neutrale są najlepsze, wtedy przeciwnik na pewno nie spodziewa się tych kart, które będę miał i na pewno zobaczycie zwycięstwo moje dzisiaj, sto procent.
no, zobaczymy. W każdym razie to byłoby na pewno ciekawa mechanika. Jak coś, to już tam wszedłem, także już czekam.
A.
E, to byłoby na pewno ciekawa mechanika, gdyby była taka odwrócona lojalność, e, że aktywuj, gdy tylko masz karty neutralne w, ta-, w talii startowej.
O, przydałby się jakiś neutralny scenariusz do tego, ale niestety takiego nie ma. <laughs>
No dobra, tak jak rozmawialiśmy przed nagraniem o tym, czy będzie taki sam lider, no takiego samego lidera nie będzie. To na pewno.
Jest.
Mm, no i zobaczymy.
Dokładnie.
No ja mam całkiem niezłą rękę w sumie.
Mówisz? A moja jest lepsza na pewno.
A no to, no to zobaczymy.
<laughs> Uuu, ale dobrałem.
Eee, hmm, hmm, hmm.
Mhm.
Ja chyba to zostawię, tak szczerze. Myślę, że to jest...
Ja, ja cię tutaj straszę już, bo tak naprawdę mam słabą rękę. Ale blefuję.
No dobra, ja mam trochę za dużo goldów w tej ręce mojej. <laughs> No i dobra, zacznijmy w sumie od tego.
Mm. I to brzmi groźnie w sumie.
Mm, hmm, hmm.
Jestem ciekawy, co tam przygotowałeś. Czy jakieś umy?
A taka...
Jakieś umy, alzury?
No, blisko, blisko w każdym razie, ale no nawet powiedziałbym, że po części zgadłeś.
O, widzisz. Jak czytam cię jak otwartą książkę.
Tak ci mogę powiedzieć. No, tak się zastanawiam, czy to jest dobre ułożenie. Chyba. Chyba będzie dobre. Tak bym powiedział raczej.
Uważaj, żeby ci się czas nie skończył.
Wiem, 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 tak patrzę na spokojnie na czas. Eee, no to chyba zrobimy to tak po prostu. Oj, kurde. E, zapomniałem przecież, <laughs> zapomniałem, jeden mój błąd popełniłem, ponieważ e, zapomniałem, zapomniałem w sensie, że, że Maxi tak z przyzwyczajenia często klikam kartę, żeby na, na dół talii, chociaż chciałem zostawić e, rękę jak była, e, ale niechcący przytasowałem, no ale może, może to lepiej.
Hmm. Jak mi przykro. Już tutaj się tłumaczy z porażki.
No.
E, dobra, no to ja tutaj pasywę zagram. Pasywne zagranie. Lecimy.
No, no kurde, w sumie gram to samo, tutaj ci mogę powiedzieć.
Mhm.
E, no dobra.
Kurde, w ogóle wziąłeś areszt, to mi trochę przeszkadza, ci powiem.
Tak.
No. Mhm.
Eee, No dobrze. Czy ja chcę robić takie zagranie? Bo mam teoretycznie odpowiedź na to przygotowaną. Zobaczmy. Tylko nie wiem, czy to się opłaca.
Jakieś Sirocco?
Ale zrobię to. Nie, nie, nie.
Może Cyprian?
Nie, nie, nie. Taką mam odpowiedź.
A, taka odpowiedź.
A widzisz? Tego się nie spodziewałeś, co?
Bo ja też, też pewną... Nie, tego się spodziewałem, ale mam dwie odpowiedzi na to, na razie czego, jakbym któryś nie dobrał.
<laughs> Hmm.
Też przygotowałem.
O nie. Ty skąd wiedziałeś, że gram Madoka?
E, dlatego, bo się do... Znaczy ja sam chciałem zagrać Madoka, bo się domyśliłem, że po prostu jeżeli ktoś gra neutralami, no to trzeba grać Madoka, nie ma innej możliwości.
No to akurat prawda. No Madok jedna z lepszych neutrali.
No. Jakby generalnie problem z neutralami byłby taki, że gramy strasznie dużo takich no brązów dość słabych generalnie.
Eee, no. Ty, no, to mów za siebie, ja gram same mocne brązy. <laughs>
No. A akurat Madok powoduje, że takie bomby są całkiem dobre nawet. Chociaż...
Okej. Ty, ty chcesz tutaj skarb pustyni zrobić?
No, chcę.
Hmm.
Mam nadzieję, że się uda.
Się uda, bo ja nie bardzo mam co z tym zrobić. Akurat nie dobrałem moich pozostałych odpowiedzi. Hmm. Trudno.
Hmm.
Zrobimy po prostu tak. Skoro Madoka nie ma, no to bombek trzeba się pozbyć, nie?
Hmm. No to... Dokładnie. Na szczęście udało się, więc... Dobra.
Jak ty to dobrałeś?
Ja mówię, jakbyś, jak zobaczysz na nagraniu całą rękę, to, to się, to się aż zdziwisz.
Ech, jakieś haki ma.
E... O kurde.
<laughs> Sorry.
<laughs> No to nieźle. I co? No ej, za trzy wszedł, to ludzie narzekają na niego.
Mhm.
Ech. Tak się w ogóle z...
Dobrze, muszę pomyśleć.
Mm. Jeżeli pozwolisz, że się spytam, bo naprawdę, pomimo tego Nilfgaardu, który brązy ma takie no troszkę, jednak chyba ciutkę za dobre, pomimo wszystko, troszeczkę takie jedenaście za pięć plus odchudzenie, nie wiem co o tym sądzisz.
Hmm.
E...
Yy, a, mówisz o tych nowych karcioszkach, tak?
Tak, tak.
No to prawda, ale to... No, Nilfgaard aktualnie ma ten problem, że ma, ma te brązy słabe i teraz no właśnie widzimy, że to się zmieni, bo faktycznie te karty, które pokazali brązowe zwłaszcza, są mega mocne moim zdaniem, także zgadzam się.
No, tak.
Może trochę przesada.
Zobaczymy jak to będzie. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie w każdym razie. Na pewno trzeba, trzeba poczekać.
E, na dodatek. Ja tam akurat wiem, że ty na przykład e, chyba mówiłeś właśnie, że i tak obstawiałeś, że V będzie najlepszą kartą z Wiedźminów, kiedy wychodził ten jeszcze przed nerfem.
Tak, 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 no.
Ja to na przykład jakoś nie myślałem bardzo o tym, tak bo nie myślałem o V jako talii, jako całość, tylko bardziej jako taki dodatek do e, zemsty, nie? I tak sobie myślałem, że no taki, taki fajny memik, nie?
Tak, ja tutaj na początek a propos Via, jak już poruszyłeś ten temat, to ja myślałem, że ten, e, że jeszcze będę grał na, na końcu matę, żeby tego Via już, jak już będzie miał te trzydzieści punktów dobrać i potem jeszcze zjeść to, znaczy zjeść to, odrzucić to Imleritem i potem jeszcze zjeść Ozrelem, nie?
Imleritem, tak, i zjeść Ozrelem.
Tak na początku kombinowałem, ale to było zbyt niestabilne się okazało.
No. Znaczy no niestabilne plus też, no umówmy się, że taki V, no po prostu lepiej zwyczaj- zwyczajnie go wyciągnąć już. Mniej kombinowania i tak więcej punktów z tego by wyszło.
Mhm, prawda.
No dobra, no to ja...
I to będziesz mnie puszował tutaj?
Nie, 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 nie dobrałem, nie dobrałem e, tej karty, którą chciałem, którą chciałem dobrać.
No, no. No balls.
Teraz, i teraz oby tylko przeżyła w sumie. No tutaj...
Okej, tylko teraz ja będę miał problem. Gdzie moja proaktywność? Hmm.
Hmm.
Ja mam proaktywności.
Jeszcze właśnie poruszając temat dodatku i kart e, najbliższych, powiedz, co sądzisz, w zasadzie co sądzisz, jaka jest twoja ulubiona karta, bo to mnie bardzo ciekawi, wiesz?
Yy, no w ogóle tutaj nagrywamy to jeszcze, kiedy kart wszystkich nie pokazali, ale aktualnie, e, aktualnie jestem najbardziej chyba nahypowany w sumie na co?
Tak.
Hmm. E, może... Momencik, bo w sumie może na tą legendę Królestw, bo niby ona taka była hejtowana troszkę, że ta cierpliwość i tak nie będzie przeżywać, ale wydaje mi się, że to będzie mega mocne.
Hmm. Nie no, pamiętać trzeba, że to jest trzynaście za jedenaście w najgorszym wypadku, tak, jeżeli, jeżeli przeżyje.
Tak, tak, tak. A jeśli się troszkę poczeka, a to jest niewykluczone, bo też królestwa mają dużo takich, powiedzmy, kart, które trzeba się pozbyć, typu Wysogota.
Tak.
Więc ja tutaj myślę, że ta karta może podziałać.
Mhm, dokładnie. Też bardzo mi się to podoba.
Hmm.
Znaczy generalnie wszystkie legendy mi się podobały strasznie. Ciężko było mi wybrać, która jest najlepsza. E, do czasu Riensa.
<laughs> A on cię jeszcze zaskoczy.
E, no ale zobaczymy.
On cię jeszcze zaskoczy. Zobaczysz, chociaż ja też go zhejtowałem.
Mm. Oj, tak źle. Chociaż to może być nawet dobre. Chociaż nie, to nie będzie dobre. Kurde, tak. Chociaż w sumie to może być interesujące. Dobra, zagram pod to.
W ogóle powiem ci, to, że wziąłeś areszt, to mi przeszkadza strasznie.
Tak?
No.
No dobra. No to cieszę się w takim razie.
<laughs> Nieładnie, tak.
Hmm.
Ale cóż. Próbujemy tutaj podziałać. Eee... Dlaczego nie zrobiłeś Shupe Charm?
E, dlatego, bo nie mam szupa w deku.
A, okej.
No.
Okay. <laughs>
Kurde, pani jeziora. W sumie mogę w sumie wrzucić pod tą kartę, ale dobra.
No.
Ja tylko się obawiam, czy ta moja karta, którą gram, po prostu przeżyje. To jest największy problem.
No na pewno, na pewno.
Eee, szczególnie jak patrzę na tego twojego lidera, nie? To już, to już się boję.
Mhm.
Więc coś tu bym zagrał jeszcze.
W ogóle co ty miałeś do wyboru, że wziąłeś, że wziąłeś sztylet w tej Radei?
Eee, miałem zaklętą karacenę i, i zwój. W sumie mogłem zwój wziąć teoretycznie, bo, bo jednej karty nie dobrałem, ale mam oneiromancję pod nią, więc... Ale zobacz, o co chodzi, nie chcę ci zbyt dużo mówić. Mm.
<laughs> Ja tutaj cię ciągnę za język, żeby przewagę zyskać oczywiście.
Kurde. No, tutaj czas się kończy. E, dobra.
Ależ potężne zagranie.
Oj.
Dobra, a zobaczymy, czy będziesz miał odpowiedź na to. Uwaga, wyciągam asa z rękawa.
Już się boję. A zobaczmy. A, więc to takie buty.
Um, tarcza. Co teraz zrobisz?
E,
Dowódca w tarczę? Hehe.
hmm, to już będzie chyba zagranie za jakieś bardzo wysokie I Q. W sumie. Mam pewien pomysł, co mogę zrobić. Nie wiem, jak dobre to jest w praktyce.
Mm. Ale wymyśliłeś. No nieźle, tego się nie spodziewałem.
Aby to tylko zaraz jakiś reset nie poszedł.
A, <laughs> ja przewidziałem to, kolego.
A kurde. A, do regalej, dobra. No ale to przynajmniej...
Dzięki za sześć punktów. <laughs>
Ale... Ale to dobrze. Może teraz moja karta przeżyje.
Jaką masz kartę? O nie.
Eee, tylko teraz pytanie, czy będzie żyło?
Hmm. Czy to przeżyje? Eee, <laughs>
Oj, szupik.
Zobaczymy.
Oj, oj, oj.
O nie, nie ma zablokowania. Not good.
Eee, no dobra, no to Alzur żyje. Alzur żyje, no to przynajmniej...
Co mówiłeś?
Przy... Ja mówię, że... O kurde. No zapomniałem, że przecież jest ten lider jeszcze.
<laughs>
Ajajaj. No dobra.
Rek.
No to jest ciężka sytuacja teraz. Bardzo ciężka.
Porobiony.
Ojej, no dobra. O kurde.
Ło, plus dwanaście? Ty, to niezbalansowana karta jest.
No. dwanaście za dziewięć. Ale potęga.
No.
Jeszcze...
A ja tutaj pięć gram punktów tylko. Gdzie tu sprawiedliwość?
No. dwanaście i to jeszcze robiące silniejsze Sirocco. Kurde. Takie... To, co teraz ci Redzi robią za karty, to jest dramat.
Mm. A ty masz podgląd na moją rękę?
No dobra. Na twoją rękę?
No.
Nie.
A, bo coś o Siroku mówiłeś.
Ach, tutaj widzę, że dosłownie Metabreaker zrobiłeś. Idealne kontra na moją talię.
Nie no, ja po prostu tutaj na przestrzeni tam kilkudziesięciu gier, jak grałem challenge neutralną talią, to już najlepszą talię wykminiłem, więc...
No nie, no widać, widać.
Swoją drogą powiem ci, że jak grałem, to ten Villain ten Merw wygrał mi bardzo dużo gier.
Nie no, taka karta niedoceniana, w sensie jedenaście, jakby jedenaście prowizji to jest taki, taka jakby, taki zasięg powiedzmy prowizyjny, że po prostu ludzie zbytnio nie grają kart o takim werbunku, ponieważ no jednak, mm, jednak,
Mhm. Tak, bo w takich normalnych dekach to, to jakby jest chyba za słabe, ale w full neutralach to jest naprawdę spoko value, jak przeżyje.
tak, dokładnie, dokładnie.
To jest takie, takie, taka pożoga z jeszcze plus sześć punktów. Hmm.
Tak, tylko właśnie tak jak tak kończąc moją myśl, no to właśnie w, generalnie w taliach, no to już takie, takie zagrania za, znaczy ta, karty za jedenaście prowizji to raczej są coś w stylu takie uzurpatory, bratensy i tak dalej, także dlatego raczej się nie widzi.
No, no, no. Prawda.
Hmm.
Ale tutaj to karta bazująca na elemencie zaskoczenia, tak? No bo jak przeciwnik się nie spodziewa, no to no to potrafi zrobić miazgę. Ło, Tris jeszcze tutaj złapałeś.
No Tris, bo jakby przez to, że grałem Radeję, to nie było, nie było pewności, że będę miał idealnie pod Alzura wszystkie zaklęcia.
A, ale to dużo bomb masz przecież, czy nie?
No właśnie. E, no tak, znaczy parę bomb jest, aczkolwiek większość moich, większość moich bomb jest teraz w talii.
A, okej. Dobra, to patrz. Ty, ale ograłeś mojego dowódcę. Ty, nie mam w co strzelać.
Kurde, no to jednak, jednak, jednak jestem zadowolony z siebie.
Ograłeś mnie.
Widać, widać.
Tak, no. Ograł moje trzy punkty z dowódcy.
Tak, to jednak. Ale przynajmniej śmiertelny cios odpaliłem.
Ty, gdzie ty masz jednostki? Nie zapomniałeś jednostek do talii wrzucić?
No właśnie, kurde, zapomniałem, nie?
<laughs> Także G G.
Ech.
Dobra giereczka.
No, dzięki bardzo za grę, tutaj dostałem ostro.
Ostro dostałem, ale jednak no widać to doświadczenie w graniu neutralami, kto, kto lepsze neutralne talie buduje.
Tak.
W każdym razie.
Tak, no mi się tutaj gierka bardzo podobała, to wcale nie dlatego, że wygrałem, a, ale no cóż, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, miło było.
Ja bardzo dziękuję, że zaproszenie przyjąłeś. E, No i mam nadzieję, że jeszcze tam kiedyś może uda się z nami jeszcze, znaczy uda mi się kiedyś jakiś rewanżyk e, rozegrać, czy, czy coś.
No to będzie musiał sporo poćwiczyć, ale no rewanżyk pewnie w przyszłości nagramy.
No, może tym coś, coś innego niż neutrale, bo już neutralami już nie chce mi się grać. E, No, także jeszcze raz bardzo dziękuję, że przyjąłeś e, moje zaproszenie, a mam nadzieję, że Wam mam nadzieję, że odcinek się podobał. Możecie napisać, kogo kolejnego chcie, chcecie, żebym zaprosił, to może uda mi się em, taką osobę zaprosić. Także bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do widzenia, no i cześć.
Pa.